Hej, witam na moim kanale, to jest nowa Toyota C-HR. Zapraszam do oglądania. Dobra, słuchajcie, to nowa generacja Toyoty C-HR i bądźmy szczerzy, jeżeli poprzednia generacja byłaby nadal sprzedawana, nie byłoby w tym nic złego, ponieważ poprzednia generacja nadal wygląda dobrze, świeżo i nowocześnie. Jednak dzisiaj mamy 2024 już prawie i to Toyota dała nam taki prezent pod choinkę, czyli nowego CHR-a z twarzą, czy też ze światłami przed nimi, takimi jak nowa Toyota Prius, która na chwilę obecną nie występuje jeszcze w Wielkiej Brytanii, ale nie ma w tym nic złego, może będzie, może nie będzie. Patrząc na ten samochód tak z profilu, ten przód, to wygląda jak taki pysk rekina, coś ala niektóre modele w Maździe. Oczywiście nie ma w tym nic złego, podobają się te przetłoczenia tutaj na drzwiach bocznych, na drzwiach przetłoczenia oraz ta kolorystyka. Bardzo fajnie to wygląda. Tył również muskularny, taki konkretny. Patrząc na ten samochód, wiadomo, że to jest C-HR. To są klucze. Otwieramy. Samochód nas wita światłami oraz napisem Toyota C-HR. To jest ok. Dobra. Tyle jeśli chodzi o... Zerknijmy jeszcze może na koła. Koła 245 na 40 i to są 20. Całkiem ok. A no i co najważniejsze, macie tutaj klamki, które się otwierają w ten sposób. Takie coś innego. Nie będę się czepiał, żeby znowu ktoś mi nie powiedział, że normalny sprawdza ilość miejsca na palce przy klamkach. Dobra, wchodzę do środka. Dobra, słuchajcie, jestem wewnątrz Toyoty C-HR, nowej Toyoty C-HR i taka pierwsza uwaga to powiem wam, że jestem mega pozytywnie zaskoczony, dlatego że to wnętrze bardziej mi się podoba niż wnętrze poprzedniej generacji. Generalnie wszystko jest takie normalne, bym powiedział. Pomimo tego, że z zewnątrz ten samochód jest mega futurystyczny, to jednak wewnątrz ten samochód wygląda normalnie, tak bym powiedział, cywilnie. Poprzednia generacja była troszeczkę przekombinowana, ten krzywo umieszczony jakby ekran, takie dziwnie to wyglądało dla mnie, naprawdę dziwnie. Tutaj to wygląda wszystko normalnie. Zacznę może od ilości miejsca, bo to jest ważne. Ci, którzy oglądają mój kanał, wiedzą, że mam 1,93 m, fotel kierowcy jest obniżony najniżej i teraz tak nad głową, tak na trzy palce. Trzy palce wchodzą, czyli jest ok. Te trzy palce. <laughs> A teraz tak, jeśli chodzi o nogi, no to zobaczcie. Z tej strony jest ok. Tutaj z tej strony jest ok, ale zobaczcie, że tak dziwnie trzymam tą kamerę, bo mam mikrofon przerzucony naprzód, a nie chcę go przekładać znowu. Tutaj design tego jakby tunelu środkowego jest taki troszeczkę dziwny, to za chwilę pokażę, ale nie spotyka się to z moim kolanem, czyli jest ok. Jeśli chodzi o widoczność, to kamera teraz jest na wysokości moich oczu i tak jak to widzę, Lusterka boczne są bardzo blisko mnie, bym powiedział, ale mają super naprawdę widoczność, są dobrego kształtu oraz rozmiaru, to jest ważne. Tutaj mam taką malutką szybkę, do przodu również wszystko dobrze widzimy. Zwykle narzekam na to lusterko, ale w tym przypadku to lusterko jest wysoko i mamy całkiem sporo przestrzeni. Również ten ekran środkowy nie nachodzi, nie spotyka się jakby z krawędzią, dolną krawędzią szyby przedniej, czyli też jest ok. Tu wszystko widzimy ładnie do przodu. Dobra, spoglądam do tyłu, no niestety nic nie widać. Słupek C jest mega gruby. Te słupki A również są całkiem grube, bym powiedział, ale te szybki, no tutaj czy te małe szyby tutaj z boku, szybki szyby, <laughs> sprawiają wrażenie, że jest jakby, że one są takie jakby wąskie, ale są pod takim nachyleniem, że mam wrażenie, że są zbyt blisko mojej twarzy. To na pewno będzie przeszkadzać w zakrętach, moim zdaniem. Tak wygląda kierownica, która jest multifunkcjonalna, oczywiście GR Line, miła w dotyku, taka plastikowa skóra, ale to się naprawdę może podobać. Jeśli chodzi o zegary, odpalę ten samochód. Tak wyglądają zegary. Są to wirtualne zegary. Takie mega proste, bym powiedział. Takie naprawdę prostota prostoty, ale mi się to podoba. Nie ma tutaj takiego przekombinowania, jak jest w Kia. I to jest naprawdę na duży, na duży plus. Mamy tutaj tryby jazdy. Jest tryb ekonomiczny, normalny, sportowy i osobisty, czyli można sobie sprecyzować, co tam byśmy chcieli. Tak to wygląda, bardzo mi się to podoba. Duży wyświetlacz centralny. No na razie nie ma tryb info, bo tak naprawdę samochód dopiero pokonał 5 mil, tak więc jest ok. Pod spodem mamy trzy przyciski fizyczne, to jest git. Podświetlenie też bardzo fajne, to mi się naprawdę tutaj podoba, wnętrza, podświetlenie wnętrza. Boczne nawiewy okrągłe, ten tutaj takie prostokątne. Pod spodem panel klimatyzacji, bardzo czytelny, przyciski fizyczne, naprawdę szanuję. USB typu C, ładowarka indukcyjna, dwa miejsca na napój, bardzo krótka wajcha zmiany biegów. Zmieniamy w ten sposób, że przesuwamy w stronę kierowcy i cyk, drive, wsteczny. Jak już jestem przy wstecznym, tak wygląda kamera cofania, czy też obraz, który jest moim zdaniem beznadziejny, bo jest takie słabe SD. W takim samochodzie już powinno być Full HD. Niestety nie ma. Wracając na parking, nie możemy tego jakby przesunąć na parking, tylko musimy sobie nacisnąć w ten sposób. EV Mode, który no, teoretycznie jest, no ale on jest bez sensu to używać. Odsyłam do moich filmów z plusem na co dzień fakty i mity. Podłokietnik taki bardzo sztywny, ale no, taki lekko miękki, elastyczny bym powiedział. To jest lepszy niż taka typowa pianka, bardzo miękka. Otwieramy, otwieramy, tak, otwieramy. Pod spodem mała półeczka, jak to w Toyocie, oraz całkiem głęboki schowek, dodatkowo USB oraz gniazdo 12 V.
Zamykamy. Fotele mega wygodne, naprawdę mega mi się podobają te fotele, szczególnie szerokość na wysokości ramion czy też barków. To jest naprawdę rewelacja. Coś ala w Toyocie Corolli oraz mega sztywne, mega sztywne, dobre trzymanie boczne. Super wygodne siedzisko, super wygodne oparcie, super wygodny zagłówek. Naprawdę na plus. Górna część, daszki przeciwsłoneczne, podświetlenie LEDowe, niestety żadnej przegrody czy też schowka na okulary. Mamy tutaj taką półeczkę z gumową matą oraz schowany, tak bardzo schowany podłokietnik, schowany schowek, który jest naprawdę mega, mega głęboki. Co dalej? Tutaj całe podszybie wykonane jest częściowo z twardego plastiku. Tu jest miękko, tu jest twardo, tu jest miękko, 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 czyli tak generalnie jest miękko i wygodnie. Sama pozycja za kierownicą jest fajna, wygodna, tutaj drzwi również, górna strona jest miękka. Tutaj jest materiał, Alcantara, tak to się chyba nazywa, schowek tutaj połączony ze uchwytem i kieszeń na dole w drzwiach, której brakuje z tyłu. No dobra, sprawdźmy w takim razie, jak to zagra nam.
Тихо льются ночью звуки, по слогам ты учишь азбуку разлуки и рисуешь прописными на стекле заиндевевшем дорогое имя и шепчешь. Мой голос будет рядом, и всегда горят.
No całkiem fajnie gra. Dobra, tyle jeśli chodzi o przód, idę do tyłu. Jeśli chodzi o tylne drzwi, to tak, górna część jest twarda, tu niestety jest twardo, jeden uchwyt na napój. I teraz tak, jeśli chodzi o ilość miejsca na nogi, no to zobaczcie, mam tyle miejsca na nogi, czyli to jest ok, naprawdę jest spoko z tej strony, z tej <laughs> strony. Tylna część przednich foteli jest wykonana z miękkiego materiału i oraz mamy jeszcze mnóstwo miejsca na stopy. Nad głową, jak usiądę sobie tak na luzie, no to jest ok, powiedziałbym, że nawet na 3 palce. Ale gdy usiądę poprawnie, o w ten sposób, no to już nie mam miejsca z tyłu na głowę. Jeśli wyciągnę jeszcze ten podłokietnik, o, no to tak to wygląda. Nie wiem, czy to dobrze widać, ale to na pewno nie jest komfortowe. Nie ma żadnego podłokietnika tutaj w części centralnej, szkoda. Mamy jedno USB typu C, nie mamy żadnych dodatkowych nawiewów, jedną kieszeń.
Nie wiem, czy to widać. Mamy tutaj jedno podświetlenie. I tak naprawdę ta kanapa przeznaczona na dwóch rosłych, bądź też dwóch mniejszych dorosłych i jedno dziecko. Dobra, lecimy do bagażnika i sprawdźmy, co pod maską. Dobra, słuchajcie, sprawdźmy, ile miejsca jest w bagażniku. Otwieramy z kluczyka. Teraz tak, klapa nam się podnosi. <clears throat> Ilość litrów widzicie na własnych ekranach. Ja Wam pokażę, co znajdziecie w środku oraz jakie są wymiary. Teraz tak, podłoga o takim dziwnym kształcie. Zobaczcie, ona nie jest taki prostokątny kształt, jest taki półowalna. Z tej strony jest mniej miejsca, z tej strony jest więcej miejsca. Mamy jedno zwykłe podświetlenie, dwa haczyki po bokach, miejsca czy też zaczepy na siatkę z czterech stron, gadżety, podłoga taka niezbyt, że tak powiem, mocna, wytrzymała w ten sposób. Słabej jakości. Pod spodem mamy dziadostwo moje ulubione. Niestety brak miejsca pod spodem, pod tym spodem <laughs> na koło zapasowe. Jeśli chodzi o wymiary tego bagażnika, to bagażnik jest wysoki do 50 cm. Jest szeroki w tym najszerszym miejscu tak do 113 cm. Jest długi tak do 81 cm. No dobra, to tyle jeśli chodzi o bagażnik. Lecimy teraz na szybko pod machę. Tak, zamyka się z kluczyka. Dobra, słuchajcie, zerkamy pod machę. Wszystkie dane widzicie już na waszych ekranach. Ja tylko podam od siebie, że to jest całkiem sporo miejsca wokół tego silnika. Tak więc ewentualne naprawy, czy też serwis będzie... Ludzie z serwisu będą mieli ułatwione życie. Dobra, to tyle jeśli chodzi o maskę. Słuchajcie, to tyle jeśli chodzi o nową Toyotę C-HR. Dajcie mi znać w komentarzach, co myślicie o tym samochodzie. No dobra, i to tyle jeśli chodzi o nową Toyotę C-HR. Dajcie mi znać w komentarzach, co myślicie o tym samochodzie. Dajcie znać w komentarzach, czy wolelibyście poprzednią generację, czy też tą generację. Jak zwykle zapraszam do subskrypcji mojego kanału. Ja już się z wami żegnam. Dziękuję za uwagę. Dbajcie o siebie i wasze cztery kółka.